Boję się tego oceniania, wyznała smutna Klaudia. Kandydatka Tomasza R. z Rolnik szuka żony zauważyła, że nie jest faworytką rolnika. Klaudia, kandydatka Tomasza R. z Rolnik szuka żony, nie zdradziła pozostałym uczestniczkom, że jest w ciąży. 23-letnia Klaudia w najnowszym odcinku hitu TVP była wyraźnie smutna i jak sama przyznała, obawia się oceniania i gorzkich komentarzy, że wysłała swoje zgłoszenie do randkowego programu, ponieważ szuka ojca dla dziecka. Ciężarna uczestniczka Rolnik szuka żony zauważyła również, że faworytką Tomasza R. jest inna kandydatka. Rolnik szuka żony, kandydatka Tomasza R. nie powiedziała pozostałym uczestniczkom o ciąży. Kolejny odcinek Rolnik szuka żony już za nami. W najnowszej odsłonie programu kandydatki i kandydaci rolników i rolniczki przyjechali do ich domów. Na gospodarstwie Tomasza R. pojawiły się Justyna, Katarzyna oraz Klaudia. Fani hitu TVP z pewnością doskonale pamiętają, że Klaudia, kandydatka Tomasza R. z Rolnik szuka żony, spodziewa się dziecka. Dziś okazało się, że kobieta do tej pory nie powiedziała pozostałym uczestniczkom, że jest w ciąży. Ogranicza mnie to, że nie powiedziałam dziewczynom, że jestem w ciąży i trochę nie wiedziałam, co mówić w pewnym momencie. Boję się tego oceniania, że przyszłam do programu, bo jestem w takiej sytuacji, że szukam tatusia. Dużo ludzi może tak myśleć, wyznała Klaudia. Klaudia zauważyła również, że to nie ona jest faworytką Tomasza R. Ciężarna kandydatka rolnika oceniła, że to Kasia ma u niego największe szanse. Czuję, że Tomasz troszkę tak w inną stronę może, ku Kasi może bardziej się skłania. Już się nie czuję tak pewnie, jak się czułam. Sam Tomasz R. z kolei przed kamerami nie ukrywał, że najlepiej czuje się u boku Justyny i wszystko wskazuje na to, że to jednak ona jest teraz faworytką rolnika. Jak zamknę oczy, to widzę Justynę koło siebie. Dobrze mi się z nią rozmawia. Gdy patrzę w jej oczy, to czuję to coś, mówił szczęśliwy rolnik.
Myślicie, że między Tomaszem R. a Justyną z Rolnik szuka żony narodzi się miłość?
और ये चंपा, अरे ये पुष्पा, ए आरती, सुनत बाड़ू? अरे इ लोग देखा कुछ ना ले आइल बड़न हो, बस बड़की बड़की हकता रहना हो। तनी लोग के कुछ सुनावे के बा, सुना। बड़ी बड़ी बतिया से बड़ा तोहके जननी हो।